Hej, witajcie, tutaj Nexos. To jest kolejny odcinek, w którym będę chciał porozmawiać o P T R, o którym wspominałem w poprzednim filmie. Otóż dzisiaj pokażę wam, jak dołączyć do P T R, jak to zrobić krok po kroku, bardzo szybko oraz opowiedzieć troszeczkę, co to w ogóle jest. A więc zacznijmy pokrótce. P T R, czyli Public Test Realm. Tłumacząc to na polski, wyjdzie nam publiczny serwer testowy. Na tym serwerze publicznym testowym będziemy mogli przetestować content, który będzie wchodził na prawdziwe serwery, yy, tam w jakimś odstępie czasu, powiedzmy. Ten content, który tam się pojawi, on będzie testowany i to nie będzie tak naprawdę wszystko, co się, co, co się pojawi. Wiadomo, tam czasem pojawiają się jakieś zmiany i to my możemy ten content przetestować, zobaczyć, jak on wygląda, zostawić jakieś, wiecie, porady, co można byłoby jeszcze ulepszyć z tym, czyli możemy tak naprawdę delektować się contentem, który dopiero się pojawi. Następnie na tym P T R będziemy mogli bawić się swoją postacią skopiowaną, oczywiście powiem, jak to zrobić, albo będziemy mogli zrobić sobie już tam postać premade'ową, czyli zrobioną ze wszystkimi tam potrzebnymi rzeczami, aby rozpocząć oczywiście rozgrywkę. <clears throat> Testować będziemy mogli zmiany w klasach, zmiany w świecie, jakiś nowy content, nowe, nowe rzeczy, które zostaną oczywiście dodane i tam od, to tak naprawdę zależy od Blizzarda, jaki content tam się pojawi. Czy to będą, wiecie, jakieś nowe wydarzenia, czy to będą jakieś nowe daily questy, czy to będzie nowy raid. Wszystko oczywiście może tam się pojawić. Więc ten poradnik, który teraz zaraz obejrzysz, lub bo tak śmiesznie będę odzywał się w liczbie pojedynczej do was, on tak naprawdę może wam wystarczyć na lata, bo pokazuje, jak dołączyć do coraz to kolejnych P T R-ów. O, o P T R-ach będziecie mogli dowiedzieć się na głównej stronie y, Warcrafta albo na stronie M M O champion kropka com, M M O myślnik champion kropka com. Y, tam także będą pojawiały się update'y co do P T R-a, czyli co się tam nowego pojawi, y, i jakieś tam różne ciekawe zmiany na przykład w klasach. To oczywiście warto śledzić, jeżeli ktoś chce się bawić w P T R. A więc teraz y, zobaczmy, jak szybko zrobić tego P T R-a, aby mieć go już na swoim komputerze. Pierwszym krokiem będzie zalogowanie się na nasze konto Battle kropka net. Ok, a więc jesteśmy już na moim koncie Battle kropka net i to tak naprawdę jest całe moje konto, na którym znajduje się mój WoW, moje Diablo, mój StarCraft oraz jeszcze mam tutaj dodatkowo Warcrafta i myślę, że w przyszłości jeszcze tutaj się parę gierek pojawi, ale nas będzie interesowało, jak dostać się na, na P T R, czyli Test Realms.
Więc tutaj w zakładce World of Warcraft będziecie mieli taką zakładkę i prawdopodobnie będziecie tutaj mieli tylko jeden paseczek World of Warcraft Mists of Pandaria, następnie wasze tutaj dane i, i jaki macie stan waszego konta. Ale tu gdzieś powinna znajdować się opcja, aby dodać kolejnego WoWa. Gdzieś powinna być taka, taki plusik i wtedy stworzy wam się coś takiego. Zobaczcie, jak w przypadku tutaj mamy Europe E U, tak tutaj nam się pojawi Public Test Realm. Jeżeli będziemy mieli WoW jeden i WoW dwa, lub w moim przypadku akurat WoW jeden, bo moje konto kiedyś się tak nazywało, wchodzimy sobie w to i mamy już tak naprawdę założony tutaj nasz profil P T R. A więc będziemy musieli, tak jak w moim przypadku tutaj, pobrać klienta gry, który aktualnie się jeszcze ściąga. Do, w tym celu klikamy sobie, jak jesteśmy już w tej zakładce, na Download Game i następnie będziemy mieli do wyboru tutaj dwie opcje, albo Game Client. Game Client to jest aktualna gra, więc to nas nie będzie interesować. Interesować nas natomiast będzie Public Test Realm. Tutaj możemy sobie oczywiście zmienić język, standardowo ustawiam sobie to na Europę i tutaj angielski. I tutaj sobie powinniśmy save kliknąć i tu mamy oczywiście do wybrania wersję, w moim przypadku jest to Windows, ale możecie także na Maca. Klikacie, a następnie rozpoczyna wam się pobieranie. Następnie wtedy odpali wam się taki klient tutaj jeden, którego postaram się teraz znaleźć. Ściągnie wam się coś takiego w ten sposób. Odpali, gdy to się odpali, rozpocznie się instalacja gry. Tylko chyba teraz to mi się nie odpali, z tego względu, że już mam wszystko zainstalowane. Dokładnie, ja już tutaj mam to wszystko zainstalowane, dlatego to mi się niestety nie odpali, lecz wam powinna pojawić się instalacja. Instalujecie wtedy klienta i następnie on zaczyna pobieranie. Jest to całkiem sporo, bo musi pobrać całą grę. Mi jeszcze zostało około dziewięciu tutaj i pół giga, więc jeszcze troszeczkę ściągania. No i wtedy jak nam się ściągnie, tak naprawdę mamy już gotowe. Kolejnym krokiem, aby dołączyć do P T R, będzie przeniesienie naszej postaci. Nie jest oczywiście to konie-, koniecznością, ponieważ na P T R-ze będzie możliwość dodania postaci od razu z levelem dziewięćdziesiątym. Będzie to widoczne dokładnie przy tworzeniu postaci. Ja jeszcze to gdzieś tam postaram się pokazać. Myślę, że może nie w tym filmie, ale w, w kolejnym filmie już to pokażę. Wchodzimy sobie tutaj i następnie nad opcją Download Game będzie P T R Character Copy. I następnie wybieramy sobie, który, który chcemy, z którego konta chcemy przenieść naszą postać. Akurat w moim przypadku będzie to to konto tutaj. Klikamy Continue.
I tutaj będzie dostępna nam y, opcja przeniesienia postaci. Aktualnie P T R Character Copy is in maintenance, czyli nie możemy aktualnie w tym momencie, niestety nie mogę sobie skopiować postaci. Y, Lecz tutaj będzie jasno pokazane, którą chcecie postać, y, z jakiego serwera po-, postać przenieść. Myślę, że to już jest bardzo łatwe. I w ten sposób, y, tutaj pokazuję wam, że około godziny trzeba czekać, aż wasza postać zostanie skopiowana na, na tamte serwery i będziecie mogli się zalogować do gry i grać swoją postacią na P T R-ze, testować wszystkie różne rzeczy, ale tak jak mówiłem, będzie można także stworzyć, y, postać. A więc mniej więcej w ten sposób dołącza się do P T R-a i zapraszam was do kolejnych odcinków, które odbędą się już właśnie tam. Myślę, że, y, pierwszy odcinek pojawi się już jutro, y, i, i nie wiem dokładnie z czego będzie, ale zapraszam was do niego i do zobaczenia. Cześć!